Miałem wrażenie, że albo mnie wyrzucą. Myślałem, że po prostu polegnę tam. Jestem przygotowany do rozmowy o pracę po angielsku. To była jedna z bardziej takich upokarzających sytuacji w moim życiu. Strasznego buraka tam strzeliłem i po prostu myślałem, że zapadnę się pod ziemię. Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną historią. Powiedzmy, że jest to takie story time, z herbatką oczywiście. Na zdrówko. Widzowie z mojego poprzedniego kanału na pewno kojarzą ten kubek. Jeśli jesteś widzem z mojego poprzedniego kanału i wiesz, co to za kubek, koniecznie napisz w komentarzu i daj o sobie znać. Będę lajkować, serduszkować. Ja wiem, że tytuł tego filmu jest trochę clickbaitowy, ale zupełnie to nie jest clickbait, bo opowiem wam dzisiaj, jak zarobiłem 10 tysięcy złotych jedynie w miesiąc, w jeden miesiąc. Była to dla mnie niesamowita przygoda, świetnie się bawiłem, w ogóle tego nie żałuję i wszystko było mega legitne, więc zapraszam was bardzo serdecznie do posłuchania tej historii. Zapraszam was również na wszystkie moje social media, które są podane na dole w opisie i wyświetlają wam się tutaj na ekranie, oraz do subskrybowania tego kanału, tam na dole ten przycisk musi być szary, a dzwoneczek włączony, bo dzwoneczek pomaga, żebyście widzieli, co tutaj się pojawia na tym kanale, więc zapraszam bardzo serdecznie. Oglądajcie do końca koniecznie i zostawiajcie łapeczki w górę. Lecimy! Daisy! Cicho, ja nagrywam! Cicho! Serio teraz musisz srać? To nie jest żaden scam, żaden magiczny sposób na zarobek, ponieważ chcę wam opowiedzieć o tym, jak wyjechałem do pracy, ale do Anglii. Niezbyt często się o tym chwaliłem, nie mówiłem o tym tak jakoś publicznie nigdzie. Jak byłem w Anglii, to też mało w ogóle dodawałem na Instagrama czy jakiegoś Snapchata i w ogóle. Było to kilka lat temu, tak naprawdę zanim jeszcze zacząłem pracować u Ady i jak byłem przed moimi studiami, czyli to było dokładnie 2,5 roku temu. Stwierdziłem, że chcę wyjechać, ponieważ będę zaczynać studia, przydałoby mi się zastrzyk jakiejś gotówki. No wiadomo, studia droga sprawa, nie? Dlatego postanowiłem, że wyjadę, ale tylko na miesiąc i chcę zarobić jak najwięcej. Dlatego ten wyjazd był sfokusowany, byłem nastawiony na to, że ja chcę pracować, że ja będę pracować, będę zasuwać przez miesiąc, ale później przywiozę do Polski kasę i będę mieć na studia i będzie mi wszystko pięknie. Kurwa, no. Tak więc taki był w ogóle powód mojego wyjazdu do tej Anglii, bo chciałem po prostu zarobić. Ale naprawdę nie spodziewałem się, że wyjeżdżając na ten miesiąc tak dużo się nauczę, poznam tak niesamowitych ludzi i tak dużo zarobię mimo wszystko. No wiadomo, teraz jest pandemia, trochę to jest takie utrudnione, wtedy jeszcze tego nie było. Daisy, czemu się tak śmierdząco zesrałaś? Wali tu kupą! Jak ja mam tu pracować? <coughs> Daisy! Tyś to pod kanapą zrobiła? Tak, o tobie mówię. No. Teraz skaczesz. Ja też wyjeżdżając miałem ogromne obawy co do w ogóle tego, czy znajdę pracę, czy w ogóle coś zarobię, czy to mi się opłaci, czy poradzę sobie z językiem i tak dalej, i tak dalej. Miałem ogromne obawy, więc może jak wy jesteście w takiej podobnej sytuacji jak ja, to może ten film pomoże wam w decyzji. Dlaczego wyjechałem, już odpowiedziałem. Ten wyjazd był totalnie spontaniczny i był totalnie w ciemno. W sensie nie był w ciemno, ponieważ jechałem tam z moimi znajomymi, ogarnęliśmy sobie mieszkanie na Airbnb.
W Windsor. Nie był to Londyn, ale to był Windsor pod Londynem, wiecie, tam gdzie jest zamek królewski, te sprawy. Mega ładne miasto, mega ładna okolica i w ogóle. Przy okazji jest bardzo dużo turystów, więc można się w takich branżach typu gastronomicznych i tak dalej zatrudnić, zwłaszcza w wakacje, i można sobie trochę zarobić. Dlatego ja właśnie wyjechałem tam z moimi znajomymi i ogarnęliśmy to wszystko na Airbnb i było to mega, mega tanie. Na tyle tanie, że jak już poszedłem do pracy, to pamiętam, że liczyłem, że po 3 dniach pracy już zwracała mi się cała moja część, jakby, którą muszę zapłacić za mieszkanie. Witamy w Anglii. W 3 dni zapłaciłem za cały miesiąc mieszkania tam. W Polsce oczywiście trzeba na to pracować jakieś 20 dni, no ale taki mamy kraj. Dlatego jak ktoś chce wyjechać, to polecam właśnie poszukać coś na Airbnb, bo na Airbnb też można znaleźć takie dłuższe jakby oferty, że można tam się gdzieś zatrzymać na miesiąc, albo dwa, albo trzy, a nie tylko na 2-3 dni, tak jak zazwyczaj się korzysta z Airbnb. Jak znalazłem pracę? To była moja największa obawa, że po prostu tam pojadę, niby miałem jakby zapewnione miejsce, gdzie będę spać i tak dalej. Miałem jakby moich znajomych, więc miałem takie wsparcie psychiczne, powiedzmy, ale nie miałem pewności, że znajdę pracę. I to była tak mnie taka zagwozdka, no co pojadę, a jak mi nikt nie będzie chciał mi dać pracy, bo na przykład mój angielski jest na zbyt niskim poziomie, albo coś takiego. Po 2 dniach szukania pracy znalazłem tą pracę. Ja nie wiem, czy ja miałem jakieś naprawdę ogromne szczęście, czy tak w Anglii jest, że tak łatwo znaleźć tam pracę. To wydaje się takie mega łatwe, no ale napisałem sobie CV po angielsku, po prostu roznosiłem po różnych miejscach, gdzieś, gdzie mógłbym po prostu pracować, gdzie by mnie potencjalnie zatrudnili, niedaleko mojego domu. Ja oczywiście celowałem jakby w takie gastro, jakąś kelnerkę albo coś takiego, bo wydaje mi się, że to jest taka praca, gdzie nie trzeba mieć jakichś ogromnych kwalifikacji i predyspozycji i tak dalej, a można też spoko zarobić, bo jest coś takiego jak tips, w sensie napiwki. Tipy, tipy. Wszyscy kochają tipy, tipy są super. Naprawdę zostawiajcie napiwki kelnerom, bo ja się nauczyłem po pracy, po miesiącu pracy jako kelner, że to jest bardzo miłe, jeśli dostaje się napiwek za swoją pracę. I teraz pewnie się zastanawiacie, gdzie ja znalazłem tą pracę, gdzie mnie tak naprawdę przyjęli. Historia z tym w ogóle była mega śmieszna, bo ja tam jakby przychodzę, wiecie, do jakiejś restauracji, po prostu mówię do jakiegoś kelnera: can I speak to the manager? No ja mówię, że no ja szukam pracy i chciałbym pracować tylko na miesiąc, ale no może akurat kogoś potrzebują i to jest moje CV i w ogóle tak tiririri. No i się pytam, kiedy mogę przyjść na rozmowę o pracę. A ten gościu do mnie, right now. A ja takie, nie jestem przygotowany do rozmowy o pracę po angielsku. Nigdy nie byłem na rozmowie o pracę po polsku, a co dopiero po angielsku. Stress level max, bo nie wiedziałem tak naprawdę, o co mnie zapyta i w ogóle, ale dostałem jakieś kilka prostych pytań typu skąd jestem, dlaczego przyjechałem i takie różne pitulity, czy mam jakieś doświadczenie. Oczywiście nie miałem żadnego doświadczenia i tak dalej, ale powiedziałem, że szybko się uczę. Zaproponował mi, żebym przyszedł tam za 2 dni na taki dzień próbny, który był oczywiście płatny i jeśli mi się spodoba, to mogę zostać.
Tak, to było tak proste. Ja nie wiem naprawdę, czy ja miałem aż tak duże szczęście, czy to naprawdę jest takie proste. Tak więc właśnie dostałem pracę kelnera w Anglii, we włoskiej restauracji, która była prowadzona przez jakiegoś gościa z Turcji i pracowałem z ludźmi z <laughs> po prostu każdego zakątka świata. Naprawdę, mega dużo imigrantów jest w Anglii i mega dużo ludzi przyjeżdża właśnie tak na wakacje, żeby sobie popracować i zarobić. I to jest bardzo spoko rozwiązanie. Ale co z moim angielskim? Jakby ja zawsze lubiłem ten język, zawsze mi się podobał i nie miałem z nim jakichś ogromnych problemów, no ale mimo wszystko nie był na tyle perfekcyjny i wydaje mi się, że nie byłem na pewno przygotowany na to, że będę pracować w jakiejś obsłudze klienta, bo mimo wszystko na stanowisku kelnera jest tak, że musisz rozmawiać z tymi klientami, zapraszać ich, podawać dania, tłumaczyć, odpowiadać na pytania, a mój angielski, no tyle co się go uczyłem tak naprawdę w szkole, resztę się uczyłem wszystko z jakichś seriali, gier i tak dalej, więc no miałem co do tego obawy, no i przyznam szczerze, że było trochę ciężko. Były problemy takie, że na przykład brakowało mi czasem słów, albo czasem ktoś coś do mnie powiedział i nie byłem pewny, o co mu do końca chodzi. O tym na pewno wspomnę więcej, kiedy przyjdziemy już do faili, które miałem w mojej pracy. Chodzi o taką wprawę, bo tak naprawdę po 2 tygodniach wystarczyło mi tak naprawdę 2 tygodnie, żeby na tyle się rozkręcić z tym językiem, jeśli go używałem codziennie, praktycznie od rana do wieczora mówiłem tylko i wyłącznie po angielsku. To mi mega pomogło i naprawdę po 2 tygodniach już czułem taką kompletną swobodę. Dalej mi co prawda brakowało trochę słówek, ale język mi się poprawił mega, mega, mega dużo i bardzo żałuję tego, bo od tamtej pory nie gadam prawie w ogóle po angielsku. W szkole już nie mam angielskiego, nie mam tak dużo styczności z tym językiem i bardzo dużo zapominam i boję się, że po prostu mój poziom angielskiego mega, mega spadnie, więc muszę jakoś ćwiczyć i to pielęgnować, bo szkoda mimo wszystko, ale naprawdę myślę, że gdybym wyjechał do Anglii na 3 lub 4 miesiące, to mój język by się poprawił na tyle, że nie miałbym problemu ze znalezieniem jakiejkolwiek tam pracy tak naprawdę, bo jeśli się tam żyje, to to wszystko tak łatwo się chłonie, że to jest po prostu niesamowite. Naprawdę najlepszym sposobem na nauczenie się jakiegoś języka jest wyjechanie do jakiegoś kraju i najlepiej pracowanie z ludźmi, którzy mówią tylko i wyłącznie w tym języku, bo wtedy już jesteście postawieni pod ścianą i po prostu trzeba się po prostu odezwać, jeśli jesteście w takiej sytuacji, tak? Ale mimo wszystko poradziłem sobie i dałem sobie radę, ale nie zrobię żadnego filmiku po angielsku, bo nie jest aż tak dobry, żebym mówił tak, wiecie, do kamery i w ogóle. Z kamerą się w ogóle stresuję gadać po angielsku chyba. Lecimy dalej. Chcę wam opowiedzieć trochę o takich failach, które mnie spotkały w tej pracy. Naprawdę to był miesiąc i mimo wszystko to było bardzo krótko, ale naprawdę wydarzyło się tak <laughs> bardzo dużo tam. Poznałem ludzi naprawdę z każdego krańca świata. Poza tym poznałem lepiej kulturę w ogóle Anglii. Ja ogólnie kocham Anglię i uwielbiam te klimaty, dlatego to było moim spełnieniem wszystkich marzeń, żeby zamieszkać w Anglii. Co prawda tylko na miesiąc. Myślałem o tym, żeby zostać, ale O tym już wam powiem jeszcze później. No ale tak jak każdemu zdarzały mi się takie faile w pracy, przez które miałem wrażenie, że albo mnie wyrzucą, albo dostanę jakiś srogi opierdziel, albo coś takiego. Na przykład w pierwszy dzień pracy jakby musiałem się nauczyć chodzić z tacą, bo byłem kelnerem, jakby nie było, więc ściągałem jakieś miski z olejem w ogóle, bo to był jakiś sos czy coś. Ściągałem je na tacę i taca mi się ześlizgnęła. To był pierwszy dzień mojej pracy. Poleciała centralnie na moją białą koszulę. Miałem taki wymóg w pracy, że zawsze, codziennie, nieważne co, muszę mieć całą białą koszulę i całe czarne spodnie. Ja pierdzielę, do końca dnia musiałem chodzić w takiej uwalonej koszuli. Myślałem, że po prostu polegnę tam. To był dramat, bo przy okazji jeszcze rozbiłem te naczynia. Ci ludzie, których obsługiwałem, akurat mieli takie what the fuck, co za łajza. <laughs> Tak się każdemu zdarza, zwłaszcza jak się nie ma doświadczenia, no to wszystko leci z rąk. Dosłownie leci z rąk, bo kolejnym failem, który mi się zdarzyło, wiecie, nabrałem trochę wprawy z tą tacą, bo to wcale nie jest takie proste chodzenie z tą tacą i to się tak wydaje, że no co to jest przenieść kilka talerzy na jakimś tam okrągłym talerzyku dużym. To jest mega trudne. Leciało mi naprawdę wszystko z rąk, bo też miałem taką sytuację, że miałem całą tacę piwa, całe takich, wiecie, wysokich kuflów piwa i tych kuflów było chyba z 6 albo 7 na tej tacy. Ja ją podniosłem i idę. Idę sobie na luzie. Nie zwróciłem uwagi, że te piwa są naprawdę bardzo wysokie, a rzadko mi się zdarzyło, że nosiłem tak wysokie rzeczy, bo raczej nosiłem talerze, a to była cała taca piwa. Tylko pamiętam, jak zobaczyłem, że jedna szklanka na tym zaczyna mi się tak chwiać, razem z nią wszystkie i ja wtedy staram się, wiecie, balansować, żeby to mi nie spadło. Wszystkie te piwa wyleciały po prostu na ziemię i się stłukły, zalewając pół restauracji. Daisy! Uspokój się! Zalewając przy tym pół restauracji i zwracając uwagę wszystkich gości na to, jak kilka piw po prostu leci mi i kilkadziesiąt funtów przy okazji poleciało i się rozbiło. To było straszne, było mi mega wstyd, mega dużo przepraszałem w ogóle za straty, ale mimo wszystko najgorszym, najgorszym failem, jaki mi się zdarzył, to była jedna z bardziej takich upokarzających sytuacji w moim życiu. W sensie był jakby czas śniadania i te sprawy. W Anglii mega popularne do śniadania są hash brown. Do tej pory ciągle mam problemy z zapamiętaniem tego, co to są te hash brown. I właśnie wtedy nie wiedziałem, co to jest. To jest coś na wzór polskiego placka ziemniaczanego, w sensie to są jakieś zasmażane ziemniaki, ale nie miałem zielonego pojęcia, czym jest hash brown. Fail jest taki, że po prostu kładę tam, wiecie, te śniadania i wszystkim i w ogóle. I gościu się mnie pyta, czy może zamówić jeszcze dodatkowo. Tak to usłyszałem. Ja takie, czy może powtórzyć? A on, no hash brown. Co on mówi? Jeszcze wiecie, ten brytyjski akcent.
I ja takie, że muszę to sprawdzić i w ogóle, i poszedłem, odszedłem do tego stolika i sobie myślę, kurde, czym jest hash brown? Panikowałem trochę i stwierdziłem, że nie mam pojęcia, co mam zrobić i jakoś nie miałem za bardzo czasu, żeby w ogóle szukać, co to jest w ogóle hash brown. Tak naprawdę wystarczyło wpisać w Google, ale jakoś nie przyszło mi to przez myśl, była presja czasu i w ogóle, więc wróciłem tam i powiedziałem, że nie, nie mamy hash brown, bo nie wiedziałem, co to znaczy, a ten gościu tak na mnie patrzy i takie, że jakim cudem nie mamy, jak tutaj leżą, i ktoś po prostu w zestawie swoim śniadaniowym miał właśnie te placki. To było tak bardzo cringe'owe i to było takie głupie, bo ja po prostu nie chciałem się przyznać do tego, że nie wiem, co to znaczy i nie wiem, nie wiem, co to jest. A się okazało, że to, o czym mówimy, jakby jest obok na talerzu. Strasznego buraka tam strzeliłem i po prostu myślałem, że zapadnę się pod ziemię. Dało się wszystko ogarnąć. Naprawdę mega się cieszę, że mogłem pracować właśnie na takim stanowisku w Anglii, bo ludzie tam są po prostu do rany przyłóż. To jest kompletna inna mentalność niż w Polsce i to jest też coś takiego, co mnie tak bardzo ciągnie w ogóle do tego kraju, bo tam jest ogólnie bardzo duża multikulturowość, ale przy tym ludzie są naprawdę tak mili, otwarci, wyrozumiali, że naprawdę spotkałem tam masę, mnóstwo dużo fajnych ludzi i usłyszałem najwięcej chyba komplementów w całym moim życiu przez ten miesiąc, bo ludzie są tam naprawdę świetni. Ale teraz pewnie zapytacie, kurde, no to skoro tam było tak super, skoro tam są dobre zarobki, skoro tam są zarobiści ludzie, skoro tam ci się tak strasznie podoba, to dlaczego tam nie zostałeś? Też sobie czasami <laughs> zadaję to pytanie, ale no może tak musiało być. Po miesiącu niestety musiałem wrócić do Polski, bo moją taką też główną motywacją było to, że musiałem ogarnąć wszystkie rzeczy ze studiami. Zadecydowałem, że idę na studia w Polsce. Bardzo długo biłem się z myślami, czy na pewno wracać, czy może tam zostać na dłużej, czy może w ogóle pójść na studia tam w Anglii, bo naprawdę mega mi się tam spodobało i chciałem tam na pewno kiedyś wrócić. Tak widocznie miało być, bo dosłownie wróciłem i miesiąc później dostałem pracę u Ady i tak właśnie wylądowałem w tym miejscu, w którym jestem tutaj. Więc może to było przeznaczenie, może tak właśnie po prostu miało być. Przechodząc do meritum i do całego clickbaitu tego filmu, czyli tyle, ile zarobiłem! Ja pojechałem tam głównie z nastawieniem na to, że chcę zarobić pieniądze i pracowałem bardzo długo, w sensie bardzo dużo pracowałem, bo pracowałem 6 dni w tygodniu, jeden dzień tylko miałem wolny, czasami dwie zmiany, czasami jedną, no ale bardzo dużo pracowałem tam i przyjeżdżając do Polski, ogólnie po całym tym wyjeździe zarobiłem 10 tysięcy złotych w jeden miesiąc, bo wiecie, miałem chyba tam najniższą krajową tą stawkę, ponieważ no wiadomo, po pierwsze byłem bez doświadczenia, po drugie byłem jakimś przyjezdnym Polaczkiem, który przyjechał po prostu sobie na miesiąc dorobić i w ogóle, ale naprawdę mimo że miałem najniższą krajową, to bardzo dużo tam dały tipy, czyli po prostu napiwki, więc taka branża gastronomiczna, kelnerska i w ogóle jeśli chodzi o te napiwki jest bardzo pomagająca i w ogóle, bo gdyby to nie te napiwki, to no to pewnie bym tyle nie zarobił, ale zarobiłem naprawdę 10 tysięcy. No wiadomo, od tego trzeba odjąć jeszcze koszty tam, wiecie, noclegu, jedzenia, którego tak naprawdę dużo nie straciłem na jedzenie, bo tak naprawdę moja restauracja zapewniała mi jedzenie, więc miałem jedzenie praktycznie z restauracji przez miesiąc za darmo, więc nie musiałem nawet dużo wydawać na jedzenie i mega naprawdę wam polecam, jeśli się zastanawiacie nad takim wyjazdem, jeśli macie na przykład 18 lat i w ogóle chcecie wyjechać i dorobić, albo na przykład znacie kogoś, kto chciałby wyjechać i się nad tym waha i wydaje mu się, że to dobre, jak wiecie, zastanawia się, czy to źle, to warto, nie wiem, pomożecie mu podesłać ten film. Ja naprawdę nie żałuję, na pewno kiedyś tam wrócę, no teraz mam pracę i jest mi tutaj dobrze. Jeśli będę w jakimś cięższym okresie w moim życiu, jeśli Adam mnie wyrzuci i w ogóle, to naprawdę przemyślę to, chociaż teraz jest to też utrudnione. Raz, że pandemia, drugi raz, że Brexit i te sprawy. Tak, to była moja historia o tym, jak wyjechałem do Anglii, o tym, jak się spotkałem z różnymi niesamowitymi ludźmi. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeśli chcielibyście więcej takich filmów z takiego story time, o tym, jak siedzę i gadam o jakichś różnych rzeczach, bo wydaje mi się, że mam jeszcze kilka takich rzeczy, o których mógłbym opowiedzieć i to jest taki format, który ja robiłem już na początku mojego starcia w ogóle z YouTube'em, więc jeśli wam się podoba, to koniecznie zostawcie łapeczki w górę, piszcie w komentarzach, że chcecie więcej tego typu filmów, co wy uważacie o takich wyjazdach w ogóle gdzieś za granicę, czy chcielibyście może na przykład w przyszłości spróbować, bo to jest duże wyzwanie. Piszcie koniecznie w komentarzach na dole, ja będę na to wszystko odpowiadać i oczywiście standardowo zachęcam was do odwiedzania moich social mediów i subskrybowania tego kanału oraz o dzwoneczku. Przypominam, dzwoneczek jest ważny. A ja się z wami żegnam, przypominam, że w każdy wtorek o godzinie 15 pojawia się film na moim kanale, dlatego nie zapominajcie, ustawiajcie sobie powiadomienia, na moim Instagramie możecie to na przykład zrobić. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję, że mnie słuchaliście. Widzimy się w następnych filmach, do zobaczenia, dzięki, cześć, na razie, patrzymajcie się, do następnego razu. Wow.